Cześć! Miało być o Ben Nevis, będzie o Ben Nevis 10. Jest to edycja, która z nami jest w tej odsłonie od 2021 roku. Zapraszam. Edycja, którą mam na stole, pojawiła się w 2021 roku. Niektóre osoby mówiły mi, żeby nie brać tej whisky po to, żeby opowiadać o niej przed kamerą, bo jest to whisky słaba, bo jest to whisky nieciekawa. Absolutnie się z tym nie zgadzam. Ben Nevis w wieku lat 10 to jedna z tych podstawowych edycji whisky, które bardzo lubię i cenię. Zwłaszcza w tej nowej odsłonie jest to whisky, którą znajdziemy na Whisky Base pod numerem 232587 i 24 osoby oceniły tą whisky na 85,84 na 100 punktów, więc no taka ani niska, ani wysoka ocena, więc świadczy o tym, że może być ciekawie. Otwórzmy ją sobie i nalejmy, a potem coś niecoś na jej temat powiem. Rebranding, który ta whisky przeszła w 2021 roku, dla mnie rewelacja. Ale ja jestem wyjątkiem pod tym względem, bo wiele osób mówiło, że rebranding dobrze tej whisky nie zrobił. Poprzednia odsłona wyglądała tak, no a ta whisky wygląda tak. Porównajmy je sobie, postawmy obok siebie. Jest czas, żeby się przyjrzeć, wyrobić sobie opinię na temat tego, jaka jest ich wizualizacja. Dobra, ok. Natomiast zobaczmy, skupmy się teraz na tej whisky. Jeśli chodzi o jej kolor, no to kolor jest jaśniutki. Kolor jest, to jest bursztyn -1, ja to tak opisuję u siebie na blogu. Natomiast poprzednia była ciemniejsza. No i ktoś by pomyślał sobie tak, no skoro jest ciemniejsza, to jest lepsza, <laughs> bo jest bardziej dojrzała, bo więcej koloru i tak dalej. Natomiast tamta edycja na kontretykiecie miała napisane wszystko oprócz konkretów. Było tam napisane, z jakich to gór spływa krystalicznie czysta woda, która później wypełnia akweny wodne, z których można czerpać wspaniałą wodę do produkcji whisky. Tutaj na kontretykiecie czytamy, że jest to whisky niebarwiona na zimno, <laughs> nie barwiona na zimno, nie filtrowana na zimno i nie barwiona karmelem. No tamta była sztucznie barwiona.
Natomiast sam proces tego barwienia, to tak w skrócie tylko powiem, że w poprzedniej edycji, jak do wszystkich whisky, był użyty barwnik E150A. Jest to karmel prosty. Jest to naturalny składnik. To nie jest sztuczny karmel. To jest składnik, który powstaje w wyniku spalania cukru w bardzo wysokiej temperaturze, w warunkach beztlenowych. Ten cukier ulega zwęgleniu i później tego w formie płynnej używa się jako barwnika do tego, żeby zabarwić whisky, żeby była ciemniejsza. Więc można powiedzieć, była to edycja sztucznie barwiona naturalnym karmelem, jak wszystkie te whisky, o których wiemy, że są barwione. Chcemy mieć pewność, czy whisky jest barwiona, czy nie? Musimy kupić w Niemczech whisky, bo tam przepisy prawne zobligowują sprzedawców do tego, żeby podawać informacje o barwniku, jaki to jest barwnik na etykiecie. Natomiast tutaj czytamy, że ten kolor jest naturalny, dodatkowo, że whisky jest niefiltrowana. Jeśli chodzi o samą destylarnię Ben Nevis, to założona została ona w 1825 roku, więc za rok to już będzie 200 lat i wiele się zmieniało przez te dwa stulecia. Wielokrotnie destylarnia zmieniła swoich właścicieli. Było tak, że w 1979 roku została ona zamknięta na 10 lat. Po 10 latach wznowiła ona produkcję i została wykupiona przez japoński koncern Nikka. I od tamtego czasu mnóstwo destylatów właśnie z Ben Nevis trafia do japońskiej whisky Nikka. Opisałem kilka edycji na blogu, właśnie jeśli chodzi o Nikka. Mam w domu butelkę jeszcze Nikka All Malt, ale to jest whisky tak strasznie podła, że klauzula sumienia nie pozwala mi, żeby ją tutaj testować przed kamerą, chyba że będzie Wam zależało, no to mogę się poświęcić, aczkolwiek niekoniecznie chętnie bym to zrobił, a jeśli trzeba będzie, no to Wam tego nie zapomnę. Dobrze, w takim razie wróćmy do Ben Nevis. Jeśli chodzi o nazwę samą, no Ben Nevis jest to nazwa góry, która ma 1345 metrów nad poziomem morza i to jest nie tylko najwyższy szczyt w samej Szkocji, ale to jest najwyższy szczyt w całej Wielkiej Brytanii. Góra. Whisky, ta destylarnia ta znajduje się w regionie Highlands. No i tutaj mamy edycję, która prawdopodobnie destylaty dojrzewały w beczkach po bourbonie i po sherry. Aczkolwiek czy na pewno tak jest, to etykieta takich informacji nam nie podaje. Teraz możemy przejść do degustacji. Co my tutaj mamy w aromacie?
Mamy siano, mamy trochę takiej dojrzałej brzoskwini, mamy troszkę dżemu morelowego, takie klimaty. Jest dojrzała gruszka, kardamon, jest wanilia, jest trochę takich przypraw, takiego imbiru, takiego jak do sushi. Jest siano, troszeczkę rodzynek, odrobina goździków, coś takiego. Chociaż kolor bardzo mocno nasuwa nam beczki po bourbonie, ale troszeczkę takich akcentów kojarzących nam się właśnie z whisky, z beczek po sherry, dlatego stąd moje takie przypuszczenia, że tu też miały miejsce również beczki po sherry. W smaku pojawia się grappa. Jeśli ktoś zna ten alkohol, to jest włoski alkohol w stylu brandy, jednak nie jest on z winogron, tylko z tego, co pozostaje z winogron po procesie produkcji wina. Więc z wytłoczyn, z tych pestek, z tego miąższu, z tych odpadów po produkcji wina, to później fermentuje, to się destyluje, powstaje alkohol. Troszeczkę jest tu tych podobnych nut do grappy, aczkolwiek grappa nie jest specjalnie popularna. Mi grappa i te akcenty kojarzą się z bardzo dojrzałymi gruszkami, z kardamonem i imbirem. Może coś takiego. No to tutaj to w smaku również czuć. Jest to whisky kompletnie bezdymna. Ma ciekawe akcenty miodowo-woskowe, które bardzo lubię. Lubię je w destylarni Clynelish, lubię je właśnie też w Ben Nevisie i trudno mi powiedzieć, gdzie tych woskowych akcentów jest więcej. W tej edycji wyraźnie je czuć i jest to edycja fajna. Te 46% wcale tak nie uderza po nosie, nie przeszkadza. Jest dość dobrze ułożone, jednak jest bardzo gorąco. Teraz, kiedy ją degustuję, no to troszeczkę ten alkohol bardziej się wybija. Mam powyżej 26 stopni Celsjusza w mieszkaniu, więc to nie jest dobra temperatura do degustacji whisky, ale kiedy próbowałem jej w troszeczkę niższych temperaturach, to ona zdecydowanie była łagodniejsza, aczkolwiek tutaj też jest dobrze, też jest ciekawie.
W finiszu więcej jest tego wosku. Pojawia się troszeczkę miodu gryczanego, takiego dość wytrawnego jak na miód. Pojawia się trochę popiołu. I finisz jest średnio długi, ale przyjemny, fajny. Whisky jest dobrze ułożona, bardzo ją lubię. Nic się nie zmieniło w moim podejściu do tej whisky i to tak jest. Każdy ma swoje preferencje. Pisałem o tym w artykule o stosowaniu punktacji w ocenach whisky. Każdemu smakuje co innego, więc nie ma co się spodziewać, że każdy tak samo tę whisky by ocenił. Jeszcze jej nie opisałem na blogu, ale jak zajmę się konkretnie tą notką smakową i punktacją, to też podzielę się tym na blogu, który piszę. I w zasadzie kilka słów teraz wyjaśnienia, co dalej będzie z whiskyreset.pl. Nie mam zamiaru rezygnować z tamtej formy przekazu, bo lubię to robić, a poza tym no, kwestia jest taka, że tych notek jest dużo, zdjęć <laughs> porobionych jest dużo, nie chcę, żeby mi się to zmarnowało, a teraz jest pytanie do Was. Głównie chciałbym, żeby na tym kanale na YouTubie znalazły się pełnowymiarowe, pełne butelki, co do których można kilka razy podejść. Jest to whisky, która ma gdzieś mniej więcej połowę objętości, więc już się z nią miałem możliwość bliżej zapoznać, miałem możliwość ją troszeczkę rozgryźć i smakuje mi, ale szczerze powiem, że kiedy to była butelka raz, dwa razy otworzona, to aż tak dobra nie była. To była whisky, która musiała troszeczkę się przegryźć, troszeczkę pooddychać. I teraz już to zrobiła i to jest dobry czas na to, żeby zająć się jej taką konkretną analizą sensoryczną i żeby tym się podzielić również z Wami. I tutaj taka właśnie uwaga, jeśli to są pełne butelki i jest czas, żeby z nimi poobcować, żeby trochę je poznać, żeby o różnych temperaturach czy różnych porach dnia ich popróbować, to wtedy można o wiele lepiej wyrobić sobie tą ogólną ocenę i opowiedzieć o tym przed kamerą. Jednak sample czy miniaturki to jest najczęściej możliwość jeden raz podejść do takiej whisky, ewentualnie dwa razy. Więc teraz pytanie do Was, żebyście mi dali w komentarzach, co o tym myślicie. Czy wolelibyście oglądać takie recenzje, takie opisy na temat konkretnych butelek, czy nie macie nic przeciwko temu, żeby tutaj na tym stole raz za czas znalazł się jakiś sample, Prawdopodobnie będzie to o wiele ciekawsza whisky. Mam na przykład kilka też, jeśli chodzi o Ben Nevisy, to mam bardzo fajną edycję 29-letnią od Skomy, mam 25-letnią Ritę od The Taste of Whisky i chętnie bym o tym opowiedział przed kamerą, jednak mam ich no, po 25 czy 20 nawet mililitrów, więc to będzie jednorazowe podejście. Już jeden raz do tej whisky podchodziłem, kiedy robiłem nutkę smakową przed kamerą, byłby to drugi raz. Oczywiście no nie tylko Ben Nevis, bo tych sampli mam około 400, więc byłoby z czego wybierać. Natomiast głównie prawdopodobnie pojawią się tu butelki, bo też w tym celu chciałem ten kanał tutaj utworzyć dla Was. No i ponawiam pytanie, co chcielibyście zobaczyć, co Wam się podoba, co mógłbym poprawić. Na to liczę, że pod tym względem mi pomożecie. Natomiast w przyszłym odcinku opowiemy sobie o kolejnym Ben Nevisie. Będzie to 8-letnia edycja z beczki po Porto. Będzie to single cask od Signatory Vintage dla pewnego sklepu internetowego. Najpierw przyjrzyjmy się, jak wygląda kolor tej whisky. Żeby to zrobić, trzeba przywdziać okulary. I teraz tak, mógłbym udawać, że pamiętam. Tutaj mamy jakby kopiuj wklej. Wąchaliście kiedyś cukier puder? Chapeau bas, ja nic nie mówiłem. A whisky wygląda tak.